Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja. Zapomniałem, że Paragus nie ma voice actingu podczas intra, ale okej. No i dobra, właśnie on jest dzisiaj omawianą kartą. Więc tutaj jak sobie popatrzymy, jest liderem do Pure Saiyans Ki plus 3, staty 50%. Jeżeli chodzi o Super Attack Effect, to atak def 50% na jedną turę, gwarantowany seal, no i atak 20% mniej dla przeciwnika. Jeżeli chodzi o pasywkę, to wygląda tak. Mianowicie aktywuje intro tylko raz, dostaje atak def 100%, robi dodatkowy atak, który ma wysoką szansę na bycie superką przez 5 tur od wejścia, jeżeli jest Broly w teamie, Ki plus 3, atak def 180%, dodatkowy atak def 100%, kiedy robi superkę, więc ta defensywa tutaj jest no, na poziomie 300 koła. Takie, okej. Dobra, Pure Saiyans postacie atak def i szansa na kryta plus 25%, całkiem spoko. Jeszcze ten support na kryta mile widziany dosyć. Ki plus 2, atak def 20% dla postaci, które w nazwie mają Broly i wysoka szansa na unik. Dodatkowy... Chwilę, wysoka szansa na unik i dodatkowa szansa na unik plus 20% jako trzeci ataker w turze. No i within the character's attacking turn from the sixth. Tak, nie potrafię tego przetłumaczyć prawidłowo. Tak na szybko. Linki dziesiątka i build głównie dodge. Mogłem dać mu te additionale, ale okej. Żeby było ciekawie, wpakuję go na pierwszy slot i lecimy teamem Pure Saiyans, bo jeżeli chodzi o tego Brolasa, to jest jedna sprawa, mianowicie jego liderzy 200%, bo jeden istnieje. Okej, double digits na start, to też jest dość łatwy event. Za 4,4 miliona, okej. Zmniejszył mu atak, additional. Okej, nawet z hidden potentiale siadł, nice. Tylko że normal. Głównie chciałbym ich trzymać w rotacji razem. Okej. A, jedna superka, mogliby zrobić zdecydowanie więcej. Okej i Goku Dodge, nice. Jedynym jego liderem 200% jest Int Broly Dokkan Fest, który wyszedł na part drugi. A już jutro, w sensie, no, dla mnie jutro, bo wy to oglądacie później, jest troszkę inaczej. Okej, chciałbym wpakować jakiegoś Broly'ego. Dobra, to sobie wpakuję tego AGL. Tutaj dostaniesz te orby, bo to i tak w tej fazie powinno być wykończone. Powinno być git. Bo to nagrywam sobie na zapas.
Chyba wrzucę ten filmik w sobotę, I guess. Więc powinno być ok. Mam już nagrane jeszcze dwa filmiki oprócz tego i może jeszcze jeden znajdę czas. Dobra. Linki to on ma takie o z właśnie tą kartą, którą mamy, czyli Paragusem i Brolim z Superki. Mają razem cztery linki i jedną wspólną kategorię. A najlepiej się linkują z tego, co widzę na stronie, z Raditzem Int, co jest żartem. Dobra, Broly tutaj zrobi jedną superkę i powinno być z głowy. Zobaczymy, jak sobie poradzi później. Wpakuję go no, troszkę później na trzeci slot. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na start. Okej, wpakowałem jeszcze tutaj Króla Vegetę, ponieważ też jest jakimś supportem. Tak, czy dopiero po superce? Pure Science, Vegeta Family 30%, no i tutaj jeszcze szansa na kryta 18%. No i jeszcze dodatkowe 30%, jeżeli jest Vegeta, tego akurat nie mam. Dobra, wywalone w to. Ryzykuję, pakuję Paragusa w pierwszy slot. Wy chłopaczki sobie dostaniecie tego jednego orba i król Vegeta dostanie te orby. Wpakowałem go, bo w sumie lubię tą kartę. Ok, 85 koła z normala, ale za to 4,7 miliona. I może jakiś dodge. I niestety kolejny atak, który nie był superką. Additional superki mnie tutaj nie lubią. I tutaj znowu bez dodge'a. Więc uwaga, uwaga, 78 koła, co w sumie jest dość złym wynikiem, jak na to popatrzymy. Wejdę sobie na szybko do stage'y. Ile zadaje ta faza? Tylko gdzie to jest? Gdzie to jest? Bo chciałbym to znaleźć. Powinienem to sobie wcześniej naszykować, ale no cóż. Dobra. Za 500 koła. To jest bardzo zły wynik. Bardzo. Okej, Vegeta Dodge. Nice. Król Vegeta. Dobra, ten Broly przetransformowany, czemu go wpakowałem? Po pierwsze to jest Broly, po drugie robi damage, a nie chcę przedłużać jakoś filmiku, więc nam to wszystko przyspieszy. Wow, mogę temu gotku transformację zrobić, no ale nie, na razie zostawię swojego gotku w pierwszym slocie. Ten Brolas dostanie dwa orby, 18 ki wystarczy, niekonieczne jest 24. No i dobra. Nice dodge i teraz kolejne dodatkowe ataki. Additional. Additional. Nie additional, tylko additional. Matko Bosko. Dobra. Tutaj Brolas, jak zwykle, Brolasuje. Pięknie. Kocham. Kocham karty, które robią damage. No trochę problem, że czasami trochę defa nie mają. No i znowu. Czemu superki dodatkowe mi nie siadają w ogóle? No ludzie. Dobra, ty tutaj i tak nie będziesz w stanie go wykończyć.
Okej, dodatkowy atak. Jak zawsze. Nie no, żartuję, nie jak zawsze, bo już kilka razy podczas tego filmiku, który trwa niecałe 7 minut, już było mało dodge'a, boże, dodge'a, additionali superek. Dobra, mam Brolasa, mam Domaina, ale czy chcę go teraz aktywować? Wy macie tutaj 180 koła, więc chyba zrobiłbym w ten sposób jeszcze tą turę i w następnym przypadku, w następnej turze zrobić właśnie Domaina. Wow, dodge. Niesamowite. Dobra. Jak to było? Dobra, później go wpakuję na właśnie trzeci slot. Okej, porobili tutaj superek. Spodziewałem się, że jednak Paragus będzie miał szansę tutaj zrobić atak, ale jednak nie. Dobra, faza STR to w sumie mogę zostawić nawet Króla Vegety i Brolasa w ten sposób. Będę miał dużo linków, będę miał supporta od Króla Vegety chyba. I tak dalej, i tak dalej, więc okej. Gotku tutaj dostanie 5 orbów, niestety nie 6, ale też powinien dać sobie radę. Boże, jak to było z tym Vegetą? Boże, to jest masakryczne, jak ja już nie pamiętam tych kart. Sekundę, gdzie jest Vegeta? Tutaj Król Vegeta. 26 milionów dla Brolasa, nice. A, dobra, nie mam tego supporta, bo nie mam Vegety. Dobra, dobra. Nie poplątałem sobie. Okej, tutaj już dodatkowe superki siadły i to jest spoko. Uwaga, uwaga, pół. No i Gotku tutaj powinien już wykończyć, mi się wydaje. Całkiem okej. Dobra, następna faza jest AGL, więc będę miał przewagę typu. A jednak Gotku nie wykończył, okej. W ten sposób chyba zrobię, jak jest. Także zobaczymy, czy przeżyję, a później sobie skipnę do kolejnej tury, gdzie będzie Paragus. Więc się przekonamy o tym. Tylko Zobaczymy, czy to przeżyje. Dobra, świetnie. Dobra, to wracam w turze, jak już wróci Paragus. Dobra, już jestem w rotacji, gdzie jest Paragus i Brolasy. I chciałbym zrobić to w ten sposób, ale to wtedy już wykończę. Ale wystarczy, że w ten sposób zostawię rotację. I chyba spróbuję jeszcze później dograć jeden fragmencik krótki, żeby było, ale najpierw zobaczymy, czy Brolas go wykończy. No i w sumie, żeby był ładny finish, to aktywuję też active skilla tego Broliego. Jakby AGL go nie wykończył. Kakaroto! Hello? Jeden orbik. No. Okej. I oj, mały damage. No ale w sumie też bez linków jakoś. Dobra, myk. W sumie to, że mniej damage'a, to całkiem spoko wyszło. Nie jest to złe rozwiązanie. Paragus bez tamtego supporta od chłopaków, zobaczymy, ile walnie. Bo AGL Broly tutaj już nie będzie w stanie wykończyć tej fazy. I później wejdę na jakiś evencik na szybko i już. Głównie tego Paragusa każdy korzystał do misji. I tutaj sobie testujemy na jakimś leciutkim evencie. Stosunkowo leciutkim. Dobra, bez tamtego supporta i tak dalej, ale z domainem 3 miliony. Nie jest to jakiś super wynik, ale jest kryt. Dobra, i ten za 40. Także jeszcze wejdę sobie może nawet do tego samego eventu i już, także za sekundę się widzimy. Dobra, wbiłem sobie na event z Gotku, więc sobie aktywuję tutaj domaina, będę miał trochę linków i powinno być git, więc przekonajmy się, co zrobi Paragus w turze szóstej z domainem. Dobra, rotację zostawiam tak, jak jest aktualnie. Tak mi się wydaje. I się przekonamy. Tutaj Paragus ma 172 koła defa. No i tutaj ma właśnie dodatkowy atak def 100%, kiedy atakuje.
Więc tutaj powinno być to jeszcze ok. Dobra. Pakuję tą kartę na pierwszy slot, tutaj tak, no i Brolas na końcu dostanie te sobie dwa orby i mam nadzieję, że przeżyje. Dziękuję za dodge'a. Uff, ale ten dodge mi uratował tyłek teraz. Dobra, po superkach, bo mam nadzieję, że zrobił kilka, powinno być git. Okej. A, ulubiona karta, 104% redukcji obrażeń, jak dobrze pójdzie. Okej, to niestety nie była superka, ale ujdzie, ujdzie, ujdzie. Okej, dobra. Paragus tutaj wyrobił no, prawie 5 milionów. Oczywiście nie superka i bez hidden potencjala. Okej. Brolas tutaj jakoś sobie tak nie zaszaleje. No i dobra. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie w następnej turze. Bo Paragus jest no dość śmiesznie skonstruowany. Dobra, tutaj Brolas już powinien wykończyć ładnie. Chwilę, tak? Nie, co ja gadam? Tfu, to nie ta faza. Dobra, jak będzie później jakaś fajna okazja, to pokażę. Także jeszcze sekundę. Dobra, postanowiłem zrobić tak rotację. Mógłbym inaczej, ale wolę jednak Brolasa i Paragusa jako kartę na pierwszy slot w tym przypadku, ponieważ King Vegeta nie wiem, czy sobie da radę. Tak, nie ma to znaczenia jednak. Dobra, jeszcze wejdę na szybko do innego króciutkiego eventu, pokażę, jak się Paragus prezentuje w trzecim slocie z tym dodge'em, także jeszcze jednak sekundę, dobiję te 3 minuty do 17 i już. Dobra, jednak na tym się skończyło, więc dziękuję za oglądanie. Kot mi tutaj niszczy biurko oczywiście. Zapraszam was na Discorda i oczywiście do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, a ja tutaj gram w Skater Froga i mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się następnym razem i to tyle. Nara, era.